Cześć! Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić jeden z moich dwóch ulubionych zestawów, Figowa Przyjemność. Ten zestaw na pewno pokochają miłośnicy zapachu figi, ponieważ znajdziecie w nim wygładzający krem do twarzy Figa. On jest tutaj w tym zestawie w pojemności 60 ml. Jest to produkt, który powstał na pierwszą urodziny marki MOKOSH, więc mamy go w ofercie już dość długo. To jest nasz jeden z bestsellerów. Zawiera w składzie m.in. ekstrakt z lnu, z figi, z bawełny. One odpowiadają właśnie za wygładzenie skóry. Ma bardzo lekką konsystencję, szybko się wchłania, nie zostawia tłustej powłoki, więc też śmiało mogą z niego korzystać panowie. W tym zestawie znajdziemy też masło do ciała z naszej limitowanej edycji. Nasze masła słyną z tego, że mimo że są to tłuste formy, właśnie olejowe z masłem Shea, to bardzo fajnie się wchłaniają w naszą skórę. Polecam stosować je na noc. I ostatnim produktem w tym zestawie jest żel do twarzy Figa. Jest to nasza nowość, on powstał w tym roku, a jest również bestsellerem. Jest to 100 ml zamkniętych w szklanej butelce. Świetnie sprawdzi się dla osób z makijażem, jak i bez makijażu. Zawiera w sobie delikatne myjące substancje z kokosa, więc nie podrażnia skóry, nie wysusza jej. Jeden z naszych hitów.